Witam wszystkich. Zapraszam na kolejną lekcję. Jeżeli chcesz słuchać lekcji na swoim telefonie lub M P trójce, to wejdź na stronę w w w kropka lets go polish kropka com i na stronie kursy znajdź kurs, który Cię interesuje. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co można pić, czyli o napojach. Zaczynamy! Mam ochotę na ciepłą herbatę. Czy mam ochotę na ciepłą herbatę? Tak, mam ochotę na ciepłą herbatę. Chcę się napić ciepłej herbaty. Czy chcę się napić zimnej herbaty? Nie, nie chcę zimnej herbaty. Chcę się napić ciepłej herbaty. Na co mam ochotę? Na ciepłą herbatę. Mam ochotę na ciepłą herbatę. Na jaką herbatę mam ochotę? Ciepłą. Mam ochotę napić się ciepłej herbaty. Bardzo lubię zieloną herbatę. Czy lubię czarną herbatę? Nie, nie lubię czarnej herbaty. Lubię zieloną herbatę. Jaką herbatę lubię najbardziej? Zieloną. Najbardziej lubię zieloną herbatę. Zielona herbata to moja ulubiona. Czy nie lubię zielonej herbaty?
Nie, przeciwnie, bardzo lubię zieloną herbatę. Nie lubię czarnej herbaty. Ona mi nie smakuje. Zosia lubi czarną kawę, czyli bez mleka. Czy Zosia lubi kawę z mlekiem? Nie, Zosia nie lubi kawy z mlekiem. Zosia lubi kawę bez mleka. Co Zosia lubi? Kawę bez mleka. Zosia lubi czarną kawę bez mleka. Zosi ulubiona kawa to czarna kawa bez mleka. Czy Zosi ulubiona kawa to biała kawa? Nie. Zosi ulubiona kawa to czarna kawa. Biała kawa to kawa z mlekiem. A Zosia lubi kawę bez mleka. Jaką kawę Zosia lubi najbardziej? Czarną. Zosia najbardziej lubi czarną kawę, czyli taką bez mleka. Kto lubi czarną kawę? Zosia. Zosia jest tą osobą, która lubi czarną kawę. Osobą, która lubi czarną kawę, jest Zosia. My pijemy dużo wody gazowanej. Czy pijemy dużo wody niegazowanej? Nie. My pijemy dużo wody gazowanej, nie niegazowanej. Jaką wodę pijemy? Gazowaną. Pijemy wodę gazowaną. Czy pijemy mało wody gazowanej?
Nie, nie mało, dużo. Pijemy dużo wody gazowanej. Dwie butelki dziennie. Ile butelek wody pijemy dziennie? Dwie butelki. Pijemy dziennie dwie butelki wody gazowanej. Czy pijemy trzy butelki dziennie wody gazowanej? Nie, nie trzy. Dwie. Pijemy dwie butelki dziennie wody gazowanej. Moi znajomi bardzo lubią pić polskie piwo. Czy moi znajomi lubią polskie piwo? Tak, moi znajomi lubią polskie piwo. Lubią pić polskie piwo. Co lubią moi znajomi? Piwo. Piwo to ulubiony napój moich znajomych. Oni bardzo lubią polskie piwo. Jakie piwo lubią moi znajomi? Polskie. Moi znajomi lubią polskie piwo. Oni uważają, że polskie piwo jest najlepsze. Czy moi znajomi uważają, że polskie piwo jest najgorsze? Nie, przeciwnie. Oni uważają, że polskie piwo jest najlepsze. Kto uważa, że polskie piwo jest najlepsze? Moi znajomi. Moi znajomi uważają, że polskie piwo jest najlepsze. Wy pijecie do obiadu kieliszek wina. Czy wy pijecie do obiadu wino?
Tak, pijecie do obiadu wino, a dokładnie jeden kieliszek wina. Czy pijecie do obiadu trzy kieliszki wina? Nie, nie pijecie trzech kieliszków wina. Pijecie tylko jeden kieliszek wina. Kiedy pijecie wino? Do obiadu. Jak jecie obiad, to pijecie kieliszek wina. Czy lubicie wino? Tak. Lubicie wino, bo zawsze do obiadu pijecie kieliszek wina. Jakie wino lubicie? Białe czy czerwone? Nie wiem, jakie wino lubicie. Może białe i czerwone. To zależy od tego, co jecie na obiad. Ty lubisz pomarańczowy sok. Czy ty lubisz cytrynowy sok? Nie, ty nie lubisz cytrynowego soku. Ty lubisz pomarańczowy sok. Jaki sok lubisz? Pomarańczowy. Ty lubisz sok pomarańczowy. Twój ulubiony sok to pomarańczowy. Czy twój ulubiony sok to sok cytrynowy? Nie, nie cytrynowy. Twój ulubiony sok to pomarańczowy. Kto lubi pomarańczowy sok?
Ty. Ty lubisz sok pomarańczowy. Sok pomarańczowy to twój ulubiony. Sok z pomarańczy to twój ulubiony napój. Jaki jest twój ulubiony napój? Sok z pomarańczy. Sok z pomarańczy to twój ulubiony napój.